Wiele osób pyta o to, więc postanowiłam stworzyć na ten temat filmik. Dlaczego popieram Hillary Clinton? Ponieważ po pierwsze jest kobietą, kobietą, którą można rządzić tak wielkim krajem na świecie, co jest dla mnie personalnie bardzo ważne, ponieważ jako kobieta również staram się czasami udowadniać różne kwestie i dowodzić innym, że kobiety mogą wszystko, wszystko na, na co sobie tylko zamierzą. Jak widzieliśmy we wcześniejszym filmiku z P E F, ona również miała problemy w pewnej przeszłości, gdzie jej ojciec zabraniał pewnej, pewnego zaangażowania, pewnej determinacji, z pewnego spełnienia marzeń. Na szczęście moi rodzice od zawsze wspierali mnie, zarówno mój tata, jak moja mama. Chcieli wszystkiego tego, co ja chciałam, chcieli, żebyśmy spełniały marzenia, ja i moje trzy, dwie siostry. E, Także mieliśmy to zaangażowanie. Natomiast wiem, że nie każdy mógł sobie na to pozwolić i wiem, jak bardzo to ważne jest dla wielu kobiet, e, nie tylko w Polsce, ale również na, na całym świecie, e, aby kobiety mogły spełniać swoje marzenia, żeby mogły realizować się i żeby miały tak, takie same wynagrodzenie jak mężczyźni za te same kwalifikacje. Nie ukrywam, że drugą kwestią, która przekonuje mnie do Hillary, to jest to, że ona jest bardzo dobrze przygotowanym prezydentem. Osobą, która może być prezydentem tak wielkiego kraju. Z kolei znowu ja właśnie zaczęłam swoje trzecie studia podyplomowe, wcześniej skończywszy studia licencjackie, magisterskie, dwie, dwa poprzedniejsze studia podyplomowe, tylko po to, żeby zawsze udowadniać to, tak jak powiedziałam wcześniej, że kobieta może realizować własne marzenia, że nie ma granic, które ona nie może przekroczyć. Mimo iż tego niektóre mogą urodzić dzieci, mogą nadal realizować swoje marzenia, więc nic nie stoi na, na przeszkodzie. Tylko to, co sobie wymarzymy, jest, na, jest, jest naszym jakimś limitem. Ale tak jak za, zawsze powtarzam to, że ja wolę odkładać na marzenia niż odkładać marzenia. I mam nadzieję, że każda kobieta słuchając tego filmiku również dojdzie do takiego wniosku i również będzie podążać za swoimi marzeniami i będzie je spełniać, bo to jest dla mnie najważniejsze. To chcę tutaj przywieźć z Ameryki. Takie przekonanie, w którym każdy z nas, każda osoba, nawet z takiej małej wioski jak moja, która ma prawie stu pięćdziesięciu mieszkańców, może zrealizować to, o czym pragnie, bo jakby nie ma rzeczy niemożliwych. Wystarczy wierzyć na tyle i mieć taką jakby wewnętrzną determinację, motywację do tego, aby te marzenia spełnić. Nic nie stoi na przeszkodzie. Każda przeszkoda czegoś nas uczy, nawet jeżeli po drodze spotkamy jakiekolwiek niedoskonałości, one budują nas, umacniają, wzmacniają i tworzą z nas lepszą osobę, która w przyszłości może zrealizować to marzenie i może się tego marzenia nie, marzenia nie bać, bo najważniejsze jest to, że, żeby się nie bać spełniać marzeń, ponieważ strach potrafi czasami nas paraliżować, ale strach potrafi również motywować i mam nadzieję i życzę Wam też tego, żebyście mieli jak najwięcej tego strachu, który Was motywuje, a nie paraliżuje.